Cześć, witajcie w porannym Hearthstone'ie, a przed nami dzisiaj karczemna bójka. Karczemna bójka to coś takiego, co mamy w Overwatchu, czyli zmieniające się zasady raz w tygodniu, czyli co tydzień możemy zagrać w coś troszeczkę innego dla urozmaicenia. W tym tygodniu wybieramy siedem kart, a cała reszta talii jest wypełniona niestabilnymi portalami, które po prostu, gdy je użyjemy, otrzymujemy jakiegoś losowego stronnika. Ja wybrałem sobie kolejno następujące karty. Cios w plecy, zdrada, uderzenie cieni, wachlarz oszczy, skrytobójstwo, zniknięcie oraz sprint.
Valera kontra Jaina!
Prosisz się o lanie.
No i zaraz sprawdzimy, czy moje założenia, jeśli chodzi o dobór kart, były trafne, czy też całkowicie chybione, ponieważ dostanę bęcki. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Że uda nam się coś ogarnąć rozsądnego. No i właśnie mamy niestabilny portal. Od razu, od razu, od razu sobie go wykorzystajmy i zobaczmy, co dostaniemy na rękę.
Gotowe.
No i jest, no i jest. Jest stronnik. Plugastwo. Wszystkie stronni, wszyscy stronnicy, hmm, którzy są tutaj generowani przez ten portal, ich koszt jest zmniejszony o trzy, czyli w normalnej grze plugastwo kosztowałoby pięć, u mnie na ręce kosztuje dwa. I już takiego gościa mogę sobie wystawić. I kontrolujemy obecnie stół, jak widzicie. <laughs> Ja no, śmieję się, to taka kontrola to jeszcze nic nie oznacza. Widzę, przeciwnik generuje na potęgę Stronników z portalu. O, legendę dostałem. Potężny artefakt. No i fajnie, atakujmy go, nie czekajmy na nic. Nie ma na razie na co czekać. Ale sześć kosztuje, więc tak szybko go nie wyłożę. W normalnej grze by kosztował dziewięć. Oj, właśnie, przeciwnik też ma legendę. No i zaczyna się dziać ciekawie. O Boże, podwaja wartość swojego ataku. Hmm.
Tyle możliwości.
Co by tu zrobić? Dobra, zabijmy go.
Rwiemy i rąbiemy. Gotowe.
Przecież, przecież to by była paranoja. Gdyby taka karta została na stole, musiałem sobie szybko z tym poradzić. Nie było nic dobrego, nie podobało mi się to. W ogóle mi się nie podobał ten stronnik, którego mój przeciwnik wyłożył. Chore, chore, bez kitu. Dobra, wygenerujmy jakiegoś stronnika teraz my z portalu. Ukrycie. Hm. Póki co nie jest dobrze, tak mi się wydaje. Jest prawda początek rozgrywki, ale Janna zdobyła przewagę.
Ta lila wygląda na wiążącą partię.
Ewidentnie. Już mnie oj. No, co ma zrobić z drugiej strony?
Jestem Rafa, arcyarcheolog.
Ło, plus dziesięć, plus dziesięć, czy wy to widzicie? Chyba to weźmiemy. Mega po prostu. Zabijmy tego gościa.
Gotowe.
Ciekawe, jakie karty wybrał sobie mój przeciwnik tutaj. Nic nie czaruje tak naprawdę. Nic nie czaruje, nic nie świruje. Hmm.
Może byśmy zrobili tak. Ciach. Ciach. Dokładnie, wyjaśniliśmy temat.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Gotowe.
No tak, musiałem to zrobić, ponieważ byłem w opałach, przyznam się już i to nielitościwie mogłoby mnie pokarać. A nie chcielibyśmy tego przecież. Oczywiście lubię, jak rozgrywka jest wyrównana, ale nie lubię dostawać w dupę, przecież to bez jaj. A może to źle zabrzmiało. <laughs> Nie miałem tego na myśli nawet. A. Koszmar, koszmar po prostu.
Na północną grań! Mroczne wilki są gotowe. Na północną grań! Zwycięstwo albo śmierć!
Hej! Łap!
Dobra, nasze zdrowie powoli się wyrównuje. Warfighter czternaście, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, może kiedyś będziesz to oglądał.
A, o!
Mhm. Kurczę, dużo legend mu się trafia. Nie jest za dobre dla mnie.
Za hordę!
Zróbmy tak.
Zwycięstwo albo śmierć! Gotowe.
Zobaczymy, co on zrobi. Wiem, że powinienem w normalnej rozgrywkę, rozgrywce czyścić stół tutaj, żeby mieć jak największą kontrolę. Ale jestem ciekaw, jak to się dalej potoczy w tej chwili.
Za króla!
Pamiętajcie, że mam ten mocny artefakt i w momencie, kiedy on tutaj właśnie nie zrobi czegoś z moimi postaciami, To mogę po prostu to wygrać. Ale widzę, że wyjaśni? Nie, nie, pokusił się jednak. Zobaczcie, pokusił się. Czyli zostawia mi jednego, jednego bohatera. Znaczy jednego stronnika, nie bohatera. I zobaczcie, co się teraz dzieje. Gość jest całkowicie nieświadomy, nie? Tego, co się, co się zaraz wydarzy.
Moja magia rozerwie cię ostrzem.
Raz, dwa, trzy. Łubudu. Dziękuję zatem wam, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie, że wytrzymaliście do końca. Mam nadzieję, że bawiliście się przed nią, no bo ja jak najbardziej. No i do zobaczenia w kolejnych porannych Hearthstone'ach. Pozdrawiam was.
Hearthstone! Heroes of Warcraft.